Nazywam się Monika Lechowicz, jestem fizjoterapeutką w domu seniora Willa Wiosenna w Święcicach. Dziś chciałam zaprezentować ćwiczenia dla seniorów wzmacniające mięśnie nóg i rąk, które odbywać się będą na siedząco. Stopy na podłodze, wykonujemy ruch palce pięty, zginamy stopy w stawie skokowym. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy. Unosimy do góry na przemian raz prawe, raz lewe kolano. Powtarzamy każdy ruch 10 razy. Prostujemy nogę w kolanie, najpierw prawą, potem lewą naprzemiennie. Ćwiczenia powtarzamy 10 razy. Unosimy jednocześnie oba kolana do góry, opuszczamy. Powtarzamy ruch 10 razy. Dotykamy prawym łokciem lewego kolana, następnie lewym do prawego. Ćwiczenie wykonujemy 10 razy. Nogi wyprostowane w kolanach. Robimy rozkrok, złączamy nogi, rozkrok, złączamy. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy. Nogi wyprostowane w kolanach. Robimy nogami 10 kółek do środka. Zatrzymujemy się, powrót do pozycji wyjściowych, następnie 10 kółeczek na zewnątrz. Nogi wyprostowane w kolanach. Robimy nożyce pionowe 10 razy, nożyce poziome 10 razy. Zakładamy kostkę na kolano, trzymamy 3 sekundy i opuszczamy. Potem druga noga. Zakładamy kostkę na kolano i opuszczamy. Ćwiczenie powtarzamy 10 razy.